Siemano widzowie, super, że jesteście dzisiaj, was zapraszam na kolejny filmik. Yy, tam widzicie, o tutaj moją furkę. Yy, idziemy do niej już. Siema, yy, dobra. Wbijajcie na mój drugi kanał, Małpa Buty siedem osiem pięć jeden, shorty, yy, na TikToka i na Instagrama, tak samo się nazywam i idziemy. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i lecimy. Yy, <clears throat> to jest B M W M osiem, M, M osiem? To jest albo M siedem, albo M osiem. M osiem, dobrze powiedziałem wam. Ha, widzicie? B M W się zna. <clears throat> Chrypa mam, nie wiem czemu. Dobra. Szkoda, że bez głosu, ale powiem wam. Chodzi, chodzi, to chodzi maszyna. I najpierw pojedziemy tu. Q. Czekajcie, dzwonki wyłączę, bo mi przychodzi z Instagrama powiadomienia. Nie. <clears throat> Dobra. O, ładnie w środku wygląda. Ładnie, ładnie gazu miodu. Jedziemy. <clears throat> Dałem, wrzuciłem posta. <clears throat> Czy będzie film? I dużo ludzi nie wbija na niego i <clears throat> nie wiem. Ale bo go nagry nagrywam na zapas, <clears throat> bo mogę później nie mieć czasu na ten film, wszystko. Nie ma, będę miał czasu, może się ten. I teraz nagrywam. Ale... O kur... Ale ciemno. I teraz go wrzucę dlatego, ale powiem wam tyle. Pyk, długie włącz. Właśnie to mnie wkurza najbardziej w tych grach, że jedziesz szybko i nic nie widzisz. Patrz, nic nie mam. Ani światła, ani niczego. Okej. Mądre, mądre. Albo czekajcie, delikatnie. Ja delikatnie podgłośnię? Nie, nie będę, bo nie będziemy słuchać. O por... Kur... Gówniane pol... Porsche. <clears throat> O, jedziemy. Jesteś jeden na milion, ale tylko jeden sprawdziliśmy. Zawsze, zawsze. Dobra. Ym, I na TikToku, na TikToku dzisiaj wrzuciłem taki, bo dawno nie wrzucałem. No to to samo, to samo jeszcze Porsche. Chyba to jest Porsche. Ja się znam tylko na B M W. Dobra, gazu, miodu, miodu, miodu. Tylko krótkie mu włączę, bo mi tu... Ale fajne światło. Fajne, nie świeci już.
Ładnie jedziemy, widzowie. O, policja. To samo chyba. Już piąty raz. Albo nie wiem który. O, trzeci. <laughs> Trzeci bieg. Dobra, jadę tędy. Ten licznik tu yy, oszukuje tutaj. Patrzcie na ten licznik, na ten. I, te, i ten. Wbijajcie na ten drugi kanał. Nie wrzucam już od kur. Yy, <clears throat> chcę zrobić. Chcę zrobić ku... Chcę zrobić daily. Daily chcę zrobić. Yy, I może będzie daily, bo by było fajnie. Sorry, że ja takie dziwne te daję. Yy, yy, te, po, nie. Jak to się nazywa? Tytuły filmów. Bo nie, nie mam, nie mam w stanie wymyślił, wymyśleć, naprawdę. Okej. Nie mam w stanie wymyśleć, naprawdę. Bo najpierw myślę o taki wrzucę, taki tytuł. Później nie będzie taki tytuł. Chryste. Ciężkie jest życie youtubera. Influencera. Ciężkie jest. Ciężkie. <clears throat> Głupia chrypa! Dobra. Pięknie, pięknie. Gdybym grał na kierownicy, to by lepiej się jeździło niż na strzałkach. Dobra, pyk. Fuck! Sorry, sorry. Kur. Trójka na zakręcie. Dwóje i gazu. Czwóra. Piąta. Szóstka. Siódem. Ty! Pokazane, pokazane jest siedem, osiem biegów. Okej. Jedziemy pięknie, ładnie. Dobra, zmieniamy furę, bo B M W M osiem. Poczekajcie, widzowie. O, ej, ładnie się prezentuje. Czekaj, zgaszę światło. W, zgaś to. No, ładnie, ładnie. Bez awaryjnych. No, powiem wam. Taką furę. Szkoda, że nie ma mojej M, M T. Jak to się nazywa? M cztery. dwa tysiące czternasty rok. dwa tysiące siedemnasty to już jest.
Nie chcę tego! Ludzie! Dobra, ile mam? sześć minut filmu? I to jeszcze sobie tu pogadamy. Ładnie, pięknie będzie. O, o to. Dobra. Yy, czekajcie. O, mamy. Yy, ładnie, piękny Mercedes. Zdradzam B M W, ale powiem tyle. Ja nie lubię Audi, ale Mercedesy i B M W lubię, tylko kto w Mercedesie wymyślił to? Jest fejkowy wydech, fejkowy wydech i pod... E. Ja teraz ten. I napiszcie w komentarzu Real Madryt czy F C Barcelona, yy, bo mnie, ja wchodzę do szkoły, to yy, mój, mój brat z kolegą mówią tylko F C Barcelona, Vice Barca, Vice Catalonia, ja brata, yy, kiedy ja na niego tak się raz wydałem, bo w domu Vice Barca, Vice Catalonia, Vice Barca, Vice Catalonia, czy coś takiego. Ja lubię Real Madryt, ale wolę samochody. Ja bracie, bratowi powiedziałem i, i dzisiaj koledze mu, co to jest V osiem, nie? Silnik. Powiedział mu silnik V osiem od jakiegoś auta. On powiedział, a oni mi powiedzieli, że nie wiedzą. Ha. No to V osiem silniczek. Ładnie brzmią, ładnie brzmią. Ojojoj, bokiem postawiło. osiem minut filmu. Um, G G. Jak na taki filmik. No to, no to e, porównajcie sobie moje dawniejsze shorty z głosem albo filmy. Bo mi się, mi się zdaje, jak ja oglądam... Co to kuźwa jest za auto? Volkswagen w Mercedesie, okej. Może to jest kamerka cofania. E, jedziemy. Ej, ładnie się ten Mercedes prezentuje. E, czekaj, czekajcie. Yy, yy, ta, yy, dobra. Bierzemy Renault Clio, tu nie, bo zbyt słaby moc nie ma. O, to nie. O, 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 to skreślamy. To najgorsza motoryzacja. To też. To też. O! Mercedes sobie zabierzemy takiego Mercedeska. No. Ja, ten ma chyba takiego. Jeden youtuber. Nie wiem, jak on się nazywa. Widziałem go raz na TikToku chyba, albo na Instagramie. I jak chcecie, to mnie na Snapie też dodajcie. Nie, bo powiem wam moje imię i nazwisko. Na imię to wam mogę, wam mogę powiedzieć. Mam na imię Kacper. Na nazwisko nie powiem wam.
Na pewno nie mam bu małpa buty siedem osiem pięć jeden. Bo nie wiem, czy to jest w ogóle. Ale kuźwa. Ale idzie. Ale idzie. Dobra, widzowie. Zrobimy na koniec filmu na tle yy, kur... E trzydzieści sześć. E trzydzieści sześć B M W. Dobra, widzowie. Nara. Y, Jutro film będzie albo dzisiaj. Nie, dzisiaj już nie będzie. Jutro. Nara!